Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Tym, którzy byli przekonani o swojej sprawiedliwości, a innymi gardzili, Jezus powiedział taką przypowieść. Dwóch ludzi weszło do świątyni, aby się modlić. Jeden był faryzeuszem, a drugi celnikiem. Faryzeusz skupiony na sobie tak się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jak ten celnik. Poszczę dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. Celnik zaś stał z daleka i nie śmiał nawet oczu podnieść ku niebu, ale bił się w piersi, mówiąc: Boże, bądź miłosierny dla mnie grzesznego. Mówię wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Bo każdy, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. W tym fragmencie Ewangelii Pan Jezus stawia nam przed oczy dwie osoby. Jak zwykle w przypowieściach osoby dość skontrastowane. I patrząc na te dwie osoby, widzę jakby dobry i zły przykład dla mnie. Przykład, jak robić i jak nie robić. Z jednej strony faryzeusz, który skupia się na sobie na tej modlitwie, co już wydaje się dziwnym założeniem, ponieważ przychodzę modlić się, rozmawiać z Panem Bogiem, a nie rozmawiać o sobie. I modlitwa faryzeusza, która jest swojego rodzaju wyliczanką. Wyliczanką tych, z którymi on się porównuje, oczywiście tych, na których tle wygląda lepiej. I Pan Jezus mocno mi tutaj pokazuje, że może się zdarzyć tak, że przychodząc i chcąc z Nim rozmawiać, chcąc się modlić, nagle zaczynam Mu pokazywać, jaka to jestem wspaniała. Albo zaczynam Mu pokazywać, że no może wspaniała nie jestem, ale tak tragicznie ze mną jeszcze nie jest. I myślę, że jest to duże zagrożenie w każdym powołaniu, w moim jako siostry, w powołaniu księży, w powołaniu rodzin, dzieci, młodzieży, wszystkich, wszystkich po kolei osób, które chcą i idą za Chrystusem, żeby w pewnym momencie zobaczyć, że w sumie to przecież znam przykazania, w miarę jakoś tam ich przestrzegam, no to nie jest ze mną tak źle. A Pan Jezus pokazuje, nie, masz się porównywać tylko i wyłącznie z sobą z przeszłości, czy się poprawiasz, czy się nie poprawiasz, a innych ludzi zostaw mi. Każdy ma swoją drogę zbawienia, każdy jest nitką w tym wielkim planie zbawienia całego świata, ale każdy ma swoją prywatną, indywidualną drogę i wszystkie razem się składają na coś pięknego, ale nie może być tak, że ja mówię innym, jak mają postępować. To jest faryzeusz. Z drugiej strony stoi celnik. Celnik, który prosi Boga o miłosierdzie. I tutaj bardzo mocno pracują we mnie te słowa, które były dwa, tydzień temu, dwa tygodnie temu w Ewangelii, gdy najpierw byli trędowaci i prosili o, o litość, o zlitowanie się, o uzdrowienie. Potem była wdowa, która prosiła o obronę. I teraz celnik, który też prosi o miłosierdzie.
I chcę prosić w swojej modlitwie o miłosierdzie nade mną. O miłosierdzie wtedy, gdy wszystko się układa, wszystko jest super, żebym w tych moich pięknych, dobrych i takich przyjemnych też po ludzku momentach życia nie przeszła na stronę faryzeusza, aby te piękne i dobre momenty umacniały moją świętość. A z drugiej strony o miłosierdzie w momentach, gdy jest źle, w momentach, gdy grzeszę, gdy jestem słaba, upadam, abym nie popadła w rozpacz, abym wierzyła, że Pan Bóg jest w stanie wyprowadzić dobro, nawet jeżeli wydaje mi się, że to już jest dno i pięć metrów mułu, <laughs> że już gorzej być nie może, że Jezus przyszedł po to, aby nas podnieść właśnie z tego dna i wygrzebać spod mułu i On chce to zrobić. I niezależnie jak jest źle ze mną, On przyjdzie i będzie, będzie mnie próbował stamtąd uratować. I myślę, że w tym, w tej przypowieści mogę się uczyć zarówno od faryzeusza, jak i od celnika. Mogę się uczyć od jednego i od drugiego, jak to swoje życie przeżyć, aby moje życie stawało się coraz świętszym, aby moje życie stawało się coraz piękniejszym i coraz bliższym Pana Boga. I więcej chyba nic nie wymyślę. <laughs>